Załadowałem na Greenwayu za złote dwadzieścia pięć sto procent baterii i zobaczymy, jaki będzie realny zasięg przejechania w trybie full elektrycznym. dziewięćdziesiąt dziewięć i... i sto. <clears throat> Trasa A wyzerowana. Full elektryk włączony. Zrobione dziewięćdziesiąt procent i jest czternaście kilometrów. osiemdziesiąt procent zrobił dwadzieścia sześć i cztery kilometra. Może uda się zrobić setkę. siedemdziesiąt, czterdzieści jeden kilometrów. Kilometrów. Procent siedemdziesiąt kilometrów. czterdzieści procent osiemdziesiąt siedem kilometrów. No i pozostało trzydzieści jeden procent baterii. Przejechałem sto dwa i dziewięć kilometra. Średnie spalanie wyszło jedenaście i jeden kilowatów na setkę. Nie zużył żadnej benzyny. Zakończyłem test.